Dzień dobry. Dzisiaj jeszcze raz postanowiłam nagrać film o konfiguracji podpowłokowej. Zacznijmy. Układ okresowy zbudowany jest z czterech bloków. Blok typu S, blok typu P, D i F. Każdy z bloków ma tyle kolumn, czyli grup, ile maksymalnie może przyjąć dany orbital, czyli S dwa, P sześć, D dziesięć i F czternaście. Konfiguracja elektronowa podpowłokowa to gra w grę planszową. Zaczynam na polu numer jeden, a kończę na polu tym, którego pierwiastka chcę rozpisać konfigurację. Ja wybrałam znowu ponownie atom ołowiu, czyli numer osiemdziesiąt dwa. Muszę przejść osiemdziesiąt jeden pól, żeby dojść do osiemdziesiątego drugiego. Numer okresu to numer powłoki. Wchodząc w dany blok, wiem, jaki orbital wpisuję. Prościzna, zobaczmy. Czyli osiemdziesiąty drugi ołów. Konfiguracja elektronowa. Zatem zaczynam. Wchodzę w numer jeden. Mam tu jedyneczkę, zatem pierwsza powłoka. Przechodzę orbital typu S, czyli dwa elektrony, czyli będę miała na pierwszym orbital typu S dwa elektrony. Następnie wchodzę w dwójkę, przechodzę S, też dwa. Następnie na poziomie drugim wchodzę w P. Żeby przejść, muszę przejść sześć grup, czyli dwa P sześć. Następnie wchodzę w trzeci okres, trzy S dwa. Następnie trzy P sześć. Następnie wchodzę w czwarty i uwaga, od czwartego zaczyna się blok typu D. Ale najpierw jeszcze do niego nie doszłam. cztery S dwa. Docieram do bloku D. Skoro on jest cofnięty w dół, to znaczy, że numer grupy odejmuje o jeden. Czyli dla bloku typu D odejmuję numer okresu o jeden. Docieram do bloku D. cztery minus jeden to trzy. Jestem w bloku typu D, więc D. I teraz muszę przejść raz, dwa, trzy i tak dalej do dziesięciu, czyli trzy D dziesięć. Docieram do bloku P, tu już wszystko normalnie, nic nie jest cofnięte, zatem zgodnie z numerem okresu cztery P sześć Piąty. pięć S dwa, bo muszę przejść dwa, docieram do D, czyli odejmuję o jeden, pięć minus jeden, cztery D dziesięć, bo muszę przejść dziesięć. Blok typu P na piątym okresie, czyli pięć P sześć, szósty. Wchodzę w okres, w którym mam mój pierwiastek, do którego chcę dojść, ołów. Zatem tradycyjnie, przechodząc przez blok typu S, sześć S dwa, następnie D, ale uwaga, normalnie gdyby był D, to by było pięć D, ale tutaj wchodzi nam blok typu F. A ponieważ blok typu F jest cofnięty o dwa, zatem trzeba dla F odjąć liczbę, numer okresu o dwa. Zatem, skoro on wchodzi w szóstym okresie, czyli zapełniany jest dopiero orbital cztery F, czyli mamy cztery F, bo weszłam tutaj. Rozdzielam co prawda blok typu D, ale ponieważ tu mam dziewięć, zostaje jedno, więc umowa jest taka i zgodnie z, z regułą Hunda to jest, że najpierw w okresie szóstym zapełniany jest na powłoce czwartej orbital typu F, a potem dopiero na piątej typu D. Czyli cztery F, tu wchodzę, muszę go przejść czternaście i wychodzę tu, czyli zapisuję to, co przeszłam. Wychodzę w D, a D zasada jest taka, że odejmuję o jeden, czyli pięć D dziesięć, bo muszę je przejść i docieram do bloku, w którym znajduje się atom mój ołów. Miejsce pierwsze i drugie, czyli będzie sześć P dwa. Teraz konfiguracja skrócona. Musiałam trochę tu uporządkować. Wiemy, że chcąc rozpisać konfigurację skróconą, biorę konfigurację gazu szlachetnego z poprzedniego okresu. Jest nim ołów w szóstym, zatem gaz z piątego ksenon. Więc chcąc rozpisać, to wezmę ksenon oraz wszystko, co jest z okresu danego, w którym atom się znajduje, który rozpisuję. Czyli dla mnie okres szósty, bo ołów w okresie szóstym. Zatem wchodzę w szósty sześć S dwa, Następnie cztery F czternaście. Następnie wychodząc tutaj mam blok typu D i odejmuję o jeden, czyli pięć D dziesięć. No i docieram do okresu, do bloku typu P, sześć P raz, dwa, czyli sześć P dwa. Wszystko jasne. Dziękuję pięknie za uwagę, pozdrawiam, zapraszam do pozostałych moich ekspresów. Wszystkiego dobrego.